Trzy słowa od ojca prowadzącego. Można?
Nie.
What are you doing?
Nie, nie o to chodzi.
Speak English.
Słuchaj, czekaj, ja fryzurę poprawię i pogadamy, okej?
Chodź, ja też z nią pogadam.
What's happening?
Kurwa, zawsze mi schodzi do domu. Nie rozumiem tego, ale kurwa, brzydko wyglądam.
Jak zawsze, Kuba.
Ej, nie chciała ze mną gadać.
Słuchaj. Postulat A, prawda?
Angielsku mówiłem.
Aby nie legalizować marihuany.
Wygląda.
Nie! Powtarzam, bo to jest zgubne.
No właśnie. Au, kurwa. Moje oczy.
Po drugie, myślę, że dziewczyny, każda dziewczyna na świecie powinna mieć kurwa w głowie taką... Ja pierdolę, co to jest? To jest kurwa chuj. Po drugie, ale każda dziewczyna powinna mieć w głowie jeden postulat. Jeżeli jesteś dziewczyną i teraz mnie słuchasz, miej na uwadze, że kurwa jesteś dziwną istotą, która mnie denerwuje, ale fajna jesteś, nie mówię, ale rozpierdalasz mnie, kurwa, swoim rozpierdalasz mnie swoim poczuciem, kurwa, wartości.
Trzymaj! Trzymaj.
Każda... <laughs> Jaki się co zrobi? Każda dziewczyna powinna mieć w głowie blaszkę. Blaszkę, kurwa.
Czekaj, czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie. Już, już.
Już.
No.
Ej, Blaszka, pamiętasz, mówiłeś coś o blaszce.
Blaszkę. Jeżeli, powtarzam, jesteś dziewczyną, powinnaś mieć... Kurwa.
Dobra, to się wytnie.
Działa?
Działa.
Nie, coś kurwa nacisnąłem.
Zostaw, działa wszystko.
Self time nacisnąłem.
No.
Jeżeli jesteś dziewczyną, powtarzam powtórę, kurwa mać! Jeżeli jesteś dziewczyną, powinnaś mieć w głowie blaszkę, kurwa. Blaszka, wiesz co to jest blaszka? Blaszka to jest coś.
Czego ty kurwa nie masz?
Dokładnie. To jest coś, czego nie masz. A co by ci się kurwa przydało.